Dzisiaj pogadamy sobie o tym, co możesz zrobić w momencie, kiedy twoja kariera muzyczna, że tak powiem, stoi w miejscu, w momencie, w którym czujesz, że nic nie idzie do przodu, że próbowałeś już zrobić wszystko i sam miałem taki moment wiele razy, gdzie czułem, że ten progres i ten postęp nie idzie tak szybko, jakbym tego chciał, nie mam tych wszystkich rezultatów tak szybko, jakbym chciał i generalnie myślałem, że będę rozwijać się szybciej, a przyszedł jakiś zastój, co nie? Także chcę poruszyć ten temat, bo wiem, że wiele osób, i to niezależnie od tego, na jakim poziomie jesteś, jeżeli chodzi o twoją w cudzysłowie karierę, wiele osób ma coś takiego, że po prostu robią te wszystkie rzeczy, tworzą tą muzykę, czy promują, zależnie od tego, co robisz. No i to jest normalna sprawa, że w pewnym momencie napotykasz taką ścianę, że na przykład nie robisz tyle wyświetleń, ile byś chciał, czy nie zarabiasz z tego tyle, ile byś chciał, że nie masz takiego dotarcia, czy nie robisz tak dobrej muzyki, jakbyś chciał. I jestem pewien, że osoby, które biorą muzykę na poważnie i wiążą z nią przyszłość, są szczególnie sfrustrowane w momencie, kiedy to wszystko nie idzie po ich myśli. Dlatego, że ty wyobrażasz sobie, że będziesz miał to, to i tamto, czy tam wyobrażasz sobie, że na przykład teraz wyświetlenia pójdą w górę, czy zarobki będą większe, czy na przykład, że ta muzyka teraz będzie coraz lepsza i będzie tobie coraz lepiej wychodzić tworzenie. Zależnie od tego, co to jest, możesz sobie to teraz wyobrazić, czym jest ta rzecz u ciebie, tak jak powiedziałem, zarobki, wyświetlenia, czy sama muzyka. Jako osoba ambitna wyobrażasz sobie, że będzie tego więcej i masz jakiś może plan na siebie, robisz jakieś czynności może każdego dnia, żeby zbliżyć się do tego jakiegoś tam osiągnięcia, czyli na przykład, nie wiem, tych właśnie wyświetleń, cokolwiek to jest dla ciebie, tak naprawdę nie chcę nic tutaj narzucać, ty musisz sam wiedzieć, co to jest. No i masz to porównanie, że chcesz być w jakimś miejscu, spodziewasz się szybszych rezultatów, spodziewasz się tego progresu, bo na przykład już go widziałeś, a teraz jest moment, że nic nie idzie i masz wrażenie nagle, że twoja kariera się zakończyła, zanim się zaczęła. Zanim przejdę do tego, jak konkretnie możesz to rozwiązać, to opowiem też, jak ja się czułem w takich momentach i jak u mnie to wyglądało. Generalnie siedzę w branży i tworzę muzykę już od ponad 4 lat i tak naprawdę od samego początku do teraz, no to był praktycznie progres i tylko progres, jeżeli byśmy tak spojrzeli, wiecie, z daleka, ale jakby się przybliżyć, to nie zawsze tak było, bo oczywiście no były momenty, w których był przestój, tak? To jest zupełnie normalne i nie da się tego uniknąć. No i w takich momentach też się zastanawiałem jakby, czy to już jest koniec, przed chwilą się rozwijałem, przed chwilą miałem coraz większe wyświetlenia, poznawałem nowe osoby, zarabiałem jakieś pieniądze czy cokolwiek i człowiek dzięki temu, że już widzi rezultaty, zaczyna się nakręcać, a w momencie, kiedy spotykasz się z tą ścianą, zaczynasz się zastanawiać, co tu się odjebało. Dlatego, że ty jedyne co widziałeś już, to ten progres, tak? Sprogresowałem przed chwilą, cały czas progresuję, więc pewnie tak będzie to wyglądało. Ale czymś zupełnie normalnym jest to, że po prostu nagle jest ten przestój. No i ja w takich sytuacjach właśnie, tak jak powiedziałem przed chwilą, zastanawiałem się, o co tutaj chodzi, czy to już jest kurde koniec mojej kariery, czy ja już się nie rozwinę, czy to jest już sufit, który po prostu osiągnąłem i nic więcej nie uda mi się zrobić. Szczególnie, że zależało mi na tym, żeby się z muzyki utrzymać i żeby po prostu żyć w ten sposób, dlatego że to jest zajebista sprawa. Życie ze swojej pasji, co nie?
No i z perspektywy czasu stwierdzam, że niepotrzebnie robiłem z tego jakiś wielki problem, zamiast po prostu podejść do tego inaczej, tak jak podchodzę do tego teraz. Że zamiast się przejmować, martwić, że ty się już nie rozwiniesz, że to już jest koniec, że ty nie wiesz, co masz robić, powinieneś to wziąć na chłodno, a w zasadzie to po prostu robić swoje. A ponadto najlepiej to robić jeszcze więcej niż robiłeś. Dlatego, że całkiem niedawno miałem taki moment, że czułem, że jest po prostu ten zastój, mimo że nawet aż tak go nie było, tylko ja to tak widziałem wtedy, czyli po prostu znowu wyolbrzymiałem, ale zastosowałem coś takiego zupełnie przypadkowo, po prostu jakoś tak mi się to nasunęło do głowy, że ja po prostu będę napierdalać jeszcze więcej, żeby dosłownie tą ścianę przebić, wiecie, o co chodzi? No jeżeli spotykasz tą ścianę, no to jeżeli będziesz się wkurwiać i po prostu usiądziesz i odpuścisz, no to w tym momencie ta ściana dalej tu jest i ty po prostu stoisz w miejscu. A jeżeli chcesz przez to przebrnąć, czyli przez te mniejsze zasięgi, mniejsze zarobki, cokolwiek to jest, lub brak progresu w twojej twórczości, w twojej muzyce, no to musisz robić więcej. Jeżeli na przykład twoja twórczość nie idzie do przodu, nie robisz aż takiego progresu, jeżeli chodzi o twoje umiejętności muzyczne, no to wypadałoby po prostu robić więcej tej muzyki, żeby nabrać tego skilla, nabrać tego doświadczenia, robić tego więcej. Im więcej masz stażu w czymś, tym jesteś lepszy z reguły. Jeżeli oczywiście robisz to umiejętnie. Więc ja ogólnie zawsze patrzę na siebie pod kątem też tej marki osobistej, czyli nie tylko samej muzyki, ale też oczywiście kontentu, zarobków i wielu innych rzeczy związanych z tym, co robię. Więc w takich momentach po prostu zacząłem robić więcej i to wszystkiego, co się da. Ja wiem, jak to brzmi, to się może wydawać trudne i może się wydawać straszne, że teraz co mam zapierdalać po prostu bez snu. Oczywiście nie mówię, że masz tak robić, tylko ja na przykład zacząłem wrzucać 2 TikToki dziennie zamiast jednego, zacząłem łapać się dodatkowych rzeczy, jakby szukałem tego pola, gdzie mogę sprogresować. To jest właśnie bardzo ważne, bo jeżeli ty i twoja kariera nie możecie jakby, że tak powiem, sprogresować tak jako całokształt, nie potrafisz zrobić takiego konkretnego kroku do przodu, bo na przykład stoisz w miejscu, nie wiesz, jak po prostu się ruszyć, to szukaj takich małych pól, gdzie możesz ten progres zaliczyć. I to bezpośrednio wiąże się z robieniem po prostu więcej. Jeżeli zaczniesz robić więcej dodatkowych czynności, to zaczniesz łapać te pole do improvementu, czyli do progresu. Czyli ja na przykład wrzucając content, załóżmy mam ten zastój, wrzucam jednego TikToka dziennie, przykładowo, stwierdzam, dobra, trzeba przebić się przez tą ścianę, trzeba coś zrobić, nie będę siedział bezczynnie. No to dobra, to zaczynam wpierdalać 2 TikToki dziennie. I teraz przy okazji, że wrzucam 2 TikToki dziennie, to muszę więcej nagrywać, już moje myślenie się uruchamia, dlatego że muszę mieć nowe pomysły na content. Przy okazji zaczynam zwracać uwagę na to, które TikToki się już wybijały i mogę powielać ten schemat, czyli po prostu odwzorować TikToki, które się wybiły, który format na przykład się już sprawdził. Dzięki temu zaczynam robić progres na poziomie contentu, czyli zaczynam zwracać bardziej uwagę na to, co wrzucam, zaczynam wrzucać częściej I to już jest progres. Mimo że jest zastój, to w tym momencie robisz progres. Tak samo, na przykład, jeżeli robisz bity i nie możesz zaliczyć progresu muzycznie, to oczywiście mógłbyś robić więcej bitów, co bardzo często by pomogło i zachęcam, ale zaczynasz szukać tych miejsc i chociażby sobie skminisz głupie wtyczki, jakieś inne wtyczki, czy spróbujesz innego gatunku, to już jest zrobienie czegoś na boku i jesteś w tym jakby troszeczkę lepszy albo zyskujesz jakieś nowe doświadczenie, bo zaczynasz się też skupiać na pobocznych rzeczach. Dzięki czemu ty i twój progres to jest właśnie taka, powiedzmy, kula i załóżmy, że nie zaliczasz progresu przez to, że masz różne dziury, co nie? Dziury w jakimś swoim systemie. System mam na myśli po prostu ciebie jako twórcę. Promocja, sprzedaż, tworzenie, cokolwiek to jest. Po prostu ty nie idziesz do przodu, ty jesteś tą kulką, co nie? Jakkolwiek to brzmi, ale posłuchajcie. I masz te dziury, masz te luki, przez które na przykład nie możesz progresować, to teraz ty zaczynasz zwracać uwagę na te szczegóły. Zaczynasz się uczyć nowych rzeczy, zaczynasz poprawiać siebie i to, co tworzysz na różnych płaszczyznach, które zazwyczaj mogłeś olewać. Nawet jakbyś się nauczył miksować wokale, to już jest dodatkowa umiejętność, już wiesz, jak obchodzić się z wokalem. Mimo że to nie ma stricte związku może z bitami, jeżeli robisz na przykład bity, to nadal to jest kolejna umiejętność, z której w przyszłości możesz zarabiać, którą możesz po prostu robić, możesz pracować z większą ilością artystów dzięki temu, łączyć to też z robieniem bitów, a wziąłeś się za to tylko dlatego, że przemyślałeś sobie, że okej, teraz jest zastój, to może spróbuję czegoś nowego, może skupię się na czymś dodatkowym, po to, żeby zyskiwać te poboczne doświadczenia, jakieś dodatkowe skille. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe, że rozumiecie, o co mi chodzi. Przypominam, ja tak zrobiłem na przykład z contentem, mówię, zacznę wrzucać częściej, potem zacznę zwracać uwagę na to, co już się wybijało, zacznę bardziej przykładać się do tego, co ja w ogóle wrzucam, albo co jeszcze mogę wrzucić w przyszłości. Dzięki temu robisz progres na różnych płaszczyznach, rozwijasz się też, przez co ten okres, w którym ty masz ten zastój, nie jest zmarnowany, że ty po prostu stoisz, nie możesz nic zrobić, tylko rozszerzasz jakby swoją działalność na kolejne jakieś dziedziny, czy po prostu jakieś kolejne ścieżki, zaliczasz progres na jakiejkolwiek płaszczyźnie. Bierzesz się za rzeczy, które i tak tobie się mogą przydać. I teraz posłuchajcie, bardzo ważne, tu nie chodzi o to, że uciekasz od tego swojego głównego zadania, czym jest na przykład nagrywanie numerów czy robienie bitów. Nie, że ty od tego uciekasz, bo napotkałeś ścianę, dlatego że bardzo często napotkanie ściany można rozwiązać oczywiście tym, co powiedziałem gdzieś tam wcześniej, czyli robieniem więcej tego samego, dlatego że też się uczysz to robić lepiej, bo robiłeś tego więcej. Więc mimo braku inspiracji czy jakiegoś zastoju, no to i tak musisz robić to, co jest twoim jakimś tam głównym zadaniem, czyli na przykład tworzenie bitów, czy nagrywanie kontentów, czy nagrywanie numerów, cokolwiek to jest. Ale ten zastój to jest też czas na to, by przemyśleć sobie wszystko, co robiłeś do tej pory, czy robiłeś to dobrze, czy mogłeś to robić lepiej, albo gdzie są właśnie te luki w tym twoim, w cudzysłowie, systemie. Ja wiem, że nie każdy to traktuje jak taki system, może tylko ja taki jestem, co nie? Ale mniej lub bardziej to, co robisz, jeżeli bierzesz to na serio, tą swoją karierę muzyczną, to to jest jakiś system. Nawet jak nagrywasz numer, no to jest teledysk, musisz to skminić, musisz to jakoś wypromować. Wiele artystów w tych czasach nagrywa TikToki. Jakby wiecie, o co mi chodzi, to nie jest po prostu jedno zadanie i nic poza tym. Nawet jak tylko robisz bity, To jeszcze je rozsyłasz, więc to już jest jakiś system. Więc ja bym na to patrzył, ja na to patrzę osobiście pod kątem systemu i możesz wtedy zwrócić uwagę na to, czy nie ma w tym systemie jakiś luk, gdzie na przykład robiłeś wyjebę, czego tobie się nie chciało robić, co pomijałeś, albo co robiłeś na odpierdol, albo co mogłeś zrobić lepiej i tak dalej, i tak dalej. Zwykły, najprostszy przykład, jeżeli robisz bity i nie możesz zaliczyć progresu, dalej masz problem na przykład z melodiami, nie umiesz tworzyć melodii, no ale na przykład większość czasu robisz na loopach, czyli na gotowych melodiach od innych osób. No to podczas tego zastoju, gdzie twoje bity nie brzmią tak, jakbyś chciał, to możesz się w końcu wziąć za tę melodię, ale najpierw musisz to zauważyć, więc ten zastój to jest czas, by właśnie przejrzeć sobie to wszystko. Przejrzeć sobie wszystko, co robisz do tej pory i co możesz poprawić, co możesz zrobić lepiej, tak jak powiedziałem. I przy okazji, co jeszcze możesz dodatkowego zrobić, by zaliczyć progres też na innych płaszczyznach. I posłuchajcie teraz, ja rozumiem, że nie każdy tak mocno napierdala, nie każdy ma jakieś tam wielkie cele i nie wszyscy są super, ultra ambitni. Ja to czaję, ale nawet osoby, które po prostu robią muzykę, bo lubią i chcą się jakoś w tym rozwijać, w momencie, gdy mają ten zastój, niezależnie od tego, czym on jest spowodowany, to mogą lub nawet powinni zwrócić uwagę na to, jak mogą sprogresować chociażby w jakimkolwiek stopniu. Choćbyś miał człowieku w tych swoich bitach lepiej zrobić 808, to zajmij się tym, rób cokolwiek, żeby zrobić ten mini kroczek do przodu. Nawet jeżeli stoisz w miejscu i nie możesz zrobić kolejnego kroku, mimo że już wcześniej stawiałeś kroki, patrzysz rok wstecz i myślisz sobie, ale zajebisty zrobiłem progres, ale fajnie mi się udało po prostu rozwinąć tą w cudzysłowie karierę muzyczną. Mimo tego, że wcześniej robiłeś duży postęp na przestrzeni czasu, a teraz nie możesz tego postępu zrobić, to nie znaczy, że masz się właśnie poddawać, tylko powinieneś szukać tego postępu. To nie musi być ogromny krok, ale to mogą być małe kroczki, tak jak przed chwilą tobie powiedziałem. Czyli nawet głupie poprawienie 808 w swoich bitach, czy melodii, czy cokolwiek to jest. Nawet jakbyś numery nagrywał, no to nie wiem, jakieś adliby, czy cokolwiek, te podbitki, żebyś to poprawił, albo eksperymentował z niektórymi rzeczami, czy na przykład tak jak ja, zwrócić uwagę na swój content, jak mogę go robić lepiej, zamiast być wkurwionym i się obrażać, że ej dobra, ja nie mam tyle wyświetleń, ile bym chciał, ten content już tak nie idzie. No to zamiast tego wybierasz podejście na zasadzie, dobra, to ja będę wrzucać więcej, dzięki czemu i tak stanę się w tym lepszy na przestrzeni czasu. Dodatkowo zacznę zwracać uwagę na to, jak mogę to robić lepiej, by wrzucać lepsze rzeczy po prostu, by lepiej promować swoją muzykę i swoją osobę w internecie. Oraz spojrzę też w przeszłość, co nie to co powiedziałem, żeby zastanowić się nad tym, czy ten twój system działa. Spojrzę w przeszłość, co robiłem wcześniej i jakie wnioski mogę z tego wyciągnąć, żeby po prostu teraz pójść w końcu do przodu. I ja szczerze mam nadzieję, że to jest dla was zrozumiałe, co ja mam na myśli. Pamiętajcie, że jak mnie słuchacie na tym kanale, czy słuchacie tego, to musicie zawsze wyobrażać sobie w głowie jakby moje słowa, ale w waszej sytuacji, tak żebyście wy mogli to przyrównać do siebie. Ja tobie podaję przykład, że załóżmy nie idzie tobie robienie bitów, czy tam zatrzymałeś się, nie możesz zrobić progresu, masz problem z miksem. No to ja ci mówię, spróbuj innego gatunku, albo zajmij się poszczególną rzeczą w tym miksie, jakby chociaż jakąś pierdołą, tak żeby gdziekolwiek znaleźć pole do postępu. I to jest właśnie przykład, tak samo z tym contentem, ale niezależnie od tego, czym jest to dla ciebie, to musisz to po prostu wyobrazić sobie w swojej sytuacji, przeanalizować sobie swoją sytuację, swoją w cudzysłowie karierę, niezależnie od tego, na jakim poziomie jesteś, czy jak bardzo jesteś popularny, czy dopiero zaczynasz, uważam, że takie podejście jest bardzo pomocne. Przypomnę, po pierwsze niezałamywanie się, po drugie próbowanie nowych rzeczy wokół tego, co już robisz, po trzecie szukanie pola, gdzie możesz zaliczyć progres, choć miałby to być malutki postęp, to to jest i tak postęp i w sytuacji, gdzie ogólnie stoisz w miejscu, to jest jedna z lepszych rzeczy, które możesz zrobić. I po czwarte oczywiście przeanalizować sobie wszystko, co robiłeś do tej pory, tak by wypatrzyć jakieś swoje błędy, oczywiście po to, żeby ich później nie popełniać. Bo jeżeli będziesz się uczyć na tych swoich błędach, które już popełniałeś, czyli te w cudzysłowie dziury w swoim systemie zaczniesz łatać po prostu, no to to jest prosta droga do tego, żeby sprogresować. Bo to jest tak, jakbyś miał kilka słupków, co nie? Załóżmy, są takie słupki i one determinują, jak szybko zaliczasz postęp, czy cokolwiek. No to nawet jeżeli wszystkie słupki idą w górę, zaczynasz robić coraz lepszą muzykę, masz coraz większe wyświetlenia, czy cokolwiek, poznajesz nowe osoby, więc wszystkie te poszczególne rzeczy idą do góry, masz wszystkiego więcej, czy tam robisz wszystko lepiej i tak dalej, na przestrzeni na przykład roku, no to w momencie, kiedy to wszystko staje w miejscu i ty czujesz, że to już jest koniec i po prostu nie możesz zaliczyć już progresu, to ważne jest to, żebyś po prostu próbował zaliczyć postęp na pojedynczych słupkach. Czyli dobra, teraz moje bity nie idą do przodu, ale mogę zaliczyć progres na chociażby jednej płaszczyźnie tej mojej całej kariery, jeżeli rozumiesz, o co mi chodzi. Bo często chcemy, żeby cała kariera szła do przodu, tak jak powiedziałem, wyświetlenia, zarobki, jakość muzyki i tak dalej, może jakaś popularność, cokolwiek, rozpoznawalność. Chcemy, żeby wszystko szło do góry. Tak mi się wydaje, że przynajmniej większość ludzi tego chce. Ja tego zawsze chciałem. Żeby wszystko szło do góry, no bo to jest lepsze życie, jeżeli masz lepszą w cudzysłowie karierę muzyczną, tak? Więcej masz możliwości, możesz się bardziej rozwijać pod kątem muzyki, czyli swojej pasji. Więc jeżeli to wszystko idzie do góry, no to my oczywiście tego chcemy, no i chcemy, żeby wszystko szło równomiernie do góry, tak? Mniej lub bardziej, szybciej lub wolniej, ale chcemy to widzieć. To jest ważne, my to chcemy widzieć, że to po prostu idzie do przodu i że coś z tego mamy, tak? No to w momencie, kiedy to staje i to wszystko po prostu nie idzie razem, tylko czujesz, jakby wszystko się zatrzymało i nie masz po prostu pojęcia, co masz robić, no to tak jak mówię, rozbij to sobie na poszczególne słupki. To, co mówiłem, popraw chociaż miks w tych bitach, albo zacznij chociaż w minimalny sposób promować swoją muzykę, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Dlatego, że te malutkie progresy, te malutkie postępy, mimo tego zastoju, one się zbierają do kupy i powodują, że ty w końcu ruszysz. Osobiście uważam, że to jest bardzo przyzwoite podejście i zamiast po prostu się załamywać, to w końcu ruszysz z miejsca, w końcu zaliczysz ten progres, mimo tego zastoju. Musisz zawsze patrzeć długoterminowo. Poza tym, warto jest też sobie przypominać, od czego zaczynałeś. Jeżeli teraz spojrzysz sobie wstecz, no to jestem pewien, że 90% osób, które to ogląda, mimo wszystko jest w stanie stwierdzić, że wow, no zrobiłem duży postęp, co nie? Robiłem naprawdę słabe rzeczy, teraz one są przyzwoite lub zajebiste, czy na przykład poznałeś jakichś ludzi i tak dalej, a nie znałeś nikogo. To wszystko to jest progres, jesteś w stanie to zauważyć. Tylko musisz sobie spojrzeć wstecz, stwierdzić, no tak jak powiedziałem, czyli wow, zaliczyłem ten progres. Więc to, że teraz stoisz w miejscu, to nic nie znaczy, bo pamiętaj, że zaczynałeś od zera, gdzie nie umiałeś nic i nie znałeś nikogo. Dlatego to, co masz teraz, posłuchaj, to co masz teraz, to jest te twoje nowe zero. Co nie? Czyli poziom, w którym jesteś teraz, to jest te twoje nowe zero, czyli ta twoja nowa podstawa, od której zaczynasz i po prostu lecisz dalej. I to tak w kółko i w kółko i w kółko. Ja tak na to patrzę i mi to pomaga, uważam, że wy też możecie spróbować.
Nigdy nie patrzysz na zasadzie, że jestem na poziomie 8 i się zaciąłem i nie mogę ruszyć, tylko moment tego zastoju to jest tak, jakby wszystko się troszkę wyzerowało, tak jakbyś zaczynał, mimo że jesteś o wiele lepszy i tak dalej, no to tak jakby niby zaczynasz, więc po prostu co robisz? Wkładasz więcej pracy, tak jak powiedziałem, dlatego że kiedy nie umiesz nic i dopiero zaczynasz tak faktycznie od zera, no to musisz włożyć w chuj pracy, żeby cokolwiek osiągnąć w tej muzyce, żeby ktokolwiek cię poznał, żeby cokolwiek ruszyło. Wtedy musisz włożyć od zajebania tej pracy, co nie? Dużo ciężkiej pracy, żeby cokolwiek tobie się udało wyszpącić od zera. No to jeżeli ty się zatrzymałeś w pewnym momencie, nie startujesz od zera, tylko po prostu się zatrzymałeś, tak? To teraz możesz to potraktować, jakby to było twoje nowe zero, a wracając do tego, co powiedziałem sekundę temu, co robisz, jak zaczynasz? Wkładasz bardzo dużo pracy. Więc w momencie, w którym masz zastój, to jest twoje nowe zero, więc co robisz? Wkładasz bardzo dużo pracy. Prosta sprawa, ty po prostu przeforsujesz to, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, po prostu rozpierdolisz tą ścianę, która jest przed tobą i cię blokuje przed rozwojem, rozwalisz ją ciężką pracą, bo zaczniesz łapać się nowych rzeczy, zaczniesz próbować, analizować, rozwijać się chociażby w małym stopniu na poszczególnych słupkach, tak jak tobie powiedziałem przed chwilą. I to sprawia, że ruszasz znowu. I po raz kolejny przyjdzie moment, w którym znowu będzie lekki przestój, ale ty się nie załamiesz, tylko potraktujesz to po raz kolejny jako swoje nowe zero, jako swój taki nowy fundament i w tamtym momencie wkładasz tej pracy jeszcze więcej. Bo będę z wami szczery, nie da się nakurwiać na 100% przez cały czas. Nie jest to możliwe, sam się o tym przekonałem. Mimo że ogólnie uważam się za osobę ambitną, ciężko pracującą, to uważam, że no troszkę jest to niemożliwe, żeby nakurwiać na pełnym gazie, dlatego że sam sobie pokazałem, co to jest u mnie pełen gaz. I ten pełen gaz u mnie przynajmniej to jest coś, co jest po prostu niezdrowe. Nawet ten film nagrywam o 5:08, nie? Więc no. Nie dasz rady tak nakurwiać przez cały czas i to jest norma. Ale w momencie, kiedy napotykasz ścianę, to fajnie by było, żebyś zaczął nakurwiać. Bo to jest moim zdaniem chyba jeden z najlepszych sposobów, żeby ruszyć z miejsca. A jeżeli interesuje ciebie tematyka rozwijania się w branży muzycznej, promowania swojej osoby, zarabiania z tego, czy nawet utrzymania się z muzyki, to gorąco zachęcam cię do dołączenia do mojego programu Producent. Jest to pierwszy link w opisie. Mamy społeczność na Discordzie, w pakiecie dostajesz pełen kurs odnośnie promowania swojej osoby jako producent oraz zarabiania z tego oczywiście. Spora część osób, które dołączyły, zaczęły zarabiać już swoje pierwsze pieniądze z muzyki oraz zaczęli wyraźnie progresować, także jeżeli na tym ci zależy, to serdecznie cię zapraszam. Także to by było na tyle i do następnego.